Witajcie. Dzisiaj jesteśmy na kameralnym jeziorku, na którym jestem po raz pierwszy. Nie wiem, czego się spodziewać, na co się nastawiać. Są pierwsze dni marca, jest piekielnie zimno. Nowa woda, tylko z opowieści znam możliwości tej wody. Będziemy próbować. Jest duże <laughs> prawdopodobieństwo, że nawet możemy wyzerować. No ale co, próbujemy. Niedziela mile spędzona będzie na pewno, bo jest fajne towarzystwo. Chłopaki mnie tutaj zaprosili. Będziemy próbować. Nawet jeżeli dzisiaj się nie uda, na pewno tu przyjadę późną wiosną, początek lata. Jest lin, dużo leszcza ładnego, więc na pewno będziemy próbować. Co przyniesie dzisiaj dzionek? Zobaczymy. Zostańcie ze mną. Badamy odległość jako wszystko i będziemy działać.
Rafał,
Są cię?
opowiedz trochę o sprzęcie. Na co łowisz, jak wygląda zestaw?
Na co łowię dzisiaj? Na razie jeszcze nic nie złowiłem. No co? Klasyka gatunku. Ja łowię plecionkę. Na plecionce nie mam Boże. Na federlinku nie łowię na strzałówkę. No więc jak widzisz, federlink, guru, skrętka, przypon 80 cm. To tyle. Próbujemy dzisiaj za leszczem, więc mieszanka leszczowa 2 do 1 na korzyść gliny. Próbujemy. No dopiero zaczęliśmy ile? 15-20 minut temu. Na razie bez wskazania, ale jest piekielnie zimno, a woda tu jest płytka. Około 2 metrów, myślę, że mniej więcej. No i mam obawy, czy to się uda, nie? Ale wiesz, nie próbujesz, to się nie dowiesz, nie? No, ryba tak bierze, że... <laughs> Co to pan serwuje, pani Gessler?
Bigosik polski z grzybkiem.
Staropolski, tak?
Tak, staropolski z grzybkiem.
Fiu, fiu, fiu.
No, panie. Kurde, lebelek.
Chlebek.
Ja cię pieprz.
Irish Brown Love. Tak.
Ryba bierze, nie?
Ryba bierze, no.
Ryba bierze to...
Ryba nie bierze, ale chcieliśmy, bardzo dziękujemy komu? Kate za bigos.
No, no, no.
Dzięki Kate, Mistrzostwo Świata.
Dziękujemy, chociaż jeszcze nie jadłem, ale za chwilkę będę jadł.
Dziękujemy Kate.
Dzięki wielkie.
No dobra.
Sprawdzimy tam u chłopaków. Mieszają. Uwierzcie mi, łowimy z 2,5 godziny w czwórkę. I zaraz wam pokażę, ile brań mieliśmy. Mariusz żadnego, ja żadnego. Panie Józefie, proszę.
Czas się zagrzać, nie ma ryb, jest herbatka.
Tak. A brania są?
Tak, zajebali sąsiadowi rower. Jest cisza i spokój. I tak powinno być.
Rozumiem. I tak powinno być, ale chociaż jedną jakąś rybkę, żeby nie było zero, nie?
No jeszcze się nie zbieramy do domu, także tak, szansa jest zawsze.
Także dopóki piłka w grze. Jak to mówił, tak, jak to mówił Kazimierz Górski.
Tak.
Dopóki piłka w grze. Kurczę, tutaj proszę. Gość na grubo jedzie. Proszę. Proszę. Widzicie? Przedtem mnie wystraszył, myślałem, że jakiś bubr płynie, a tu kolega tu pływał łodzią. Co ty tu jakiś...
Kuchnia wędkarska.
Metoda, co? Mówisz, metoda głoda.
Tak jest. Tak.
Patrzcie się. Widzieliście? Jasny gwint.
Jak nie będą brały, to sam to zjem.
<laughs> To bigosu dorzuć.
Nie o to tu chodzi, panowie.
Tak jest.
<laughs>
I co? Nic, zero brań.
Nic się nie dzieje, nic, kompletna cisza.
Pan zamawiał?
O, tak, z dostawą.
Patrzcie się. Catering.
Dla ciebie. A ja zaraz koledze podam, tylko drugi ten.
Dla mnie. No to nic, no kamera musi zostać wyłączona. Krótsa bomba. Ja jestem zajęty, także
No masz operatora, masz kamery.
mam kamerzystę. Bigos Klani. Dziękujemy jeszcze raz. Super. Ja na tych rybach zostaję chyba. Z powodu tego bigosu. Ile taka łódka ma zasięgu?
350 metrów.
350?
Tak.
Dużo.
To będę ją wymieniał zaraz. Że kolega, który ten wjeżdża i chce się wymienić.
Ale czy co na większą, żeby dalszy zasięg, czy jak?
Nie, podobno tylko już z sonarem, wiesz. Jest możliwość do kupienia sonaru tak samo, nie?
Aha, rozumiem. Mhm.
I co, tam sobie wywozisz metodę dzisiaj, tak? Czy jak?
Wieje trochę, jest poza zasięgiem, akurat po drugi brzeg mnie interesuje, jest woda większa, no ciężko to osiągnąć, trafić, a tak sobie wywiozę, wiesz, punktowo centralnie, drugi raz to samo miejsce, wiesz.
Tak, tak, tak. Rozumiem.
Tak bym musiał machać, nie wiem ile razy, żeby ten punkt dojść, nie?
Jasna sprawa. No, każdy sobie radzi jak może. I o to chodzi.
Trzeba.
Tak jest.
Jeszcze o takiej porze to teraz co?
Tak.
Bez kombinowania nie będzie efektów.
No nie ma. Próbujemy dalej.
Tak jest.
Bigosu pojadł?
Bigosik świetny. Kate, dziękujemy jeszcze raz bardzo, że nas nakarmiłaś.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Świetny.
Wspaniałe było.
W ogóle dzień jest świetny.
Tylko?
Tylko że jest blank, no kompletnie. Bez wskazań, bez niczego.
Nie. Ja wyobraź sobie też, nawet brania nie miałem.
Ale trzeba próbować. Jeszcze parę godzin zostało, odpocząć.
No tak, dopóki piłka w grze, to
Zobaczymy.
przyjemnie jest, jak słoneczko wyjdzie, bo tak to zimno, nie?
Tak.
Ale kurczę.
Jedno mam na spławik i nęcę od 3-4 godzin, tak po porcji białych robaków.
Nic, nie?
No i nic, ani wskazania, a tutaj na feder mam... Teraz mam dendrobenę, ale też nie ma wskazania, nie ma nic.
Patrzcie, jakie ładne jezioreczko. Cudo.
No nic, zobaczymy, nie?
No tak, idę też siąść tam, popróbować.
Pojedli, to teraz możemy połapać.
Pojedli. Pyszne było, tak jest. No to powodzonka.
Dzięki, dzięki.
No cóż, siedzimy jakieś 4,5 godziny. Czterech chłopa. Tu chłopaki po dwie wędki, ja jedną. Zgadnijcie, ile brań. Nie mówię ryb, brań. Zero. Dajemy sobie jeszcze jakieś pół godziny, ale nie sądzę, żeby to cokolwiek zmieniło. Ani raz nie było wskazania, obcierki, niczego. Robaki wyssane, nic, dosłownie nic. Dwoiliśmy się, troiliśmy, kombinowaliśmy się czym się da. No i Lipton. Natomiast no, niedziela fajnie spędzona. Zmarznięci, ale szczęśliwi. Nie starczą, ale na tarczy.
No co? Jeszcze chwilkę posiedzimy i zwijamy się, ale na pewno ta chwila sytuacji nie uratuje. Pierwsze dni marca piekielnie zimno. W lutym było tam 2 tygodnie takiego ciepłego, fajnie. W nocy było już nawet po 10 stopni. Wydawało się, że już idzie wiosna. I to wtedy właśnie w tym okresie ryby nawet fajnie brały. Od 2 tygodni naprawdę się zimno zrobiło. W przyszłym tygodniu w ogóle ma sypnąć śniegiem, przymrozki, także to już będzie w ogóle Lipton. No dobra, no. Zobaczymy, czy coś się jeszcze uda. To się odezwiemy.
No i tym miłym
I tym miłym akcentem kończymy dzisiejsze wędkowanie, próbę wędkowania.
Blank kompletnie.
Panowie, co uważacie, że poszło nie tak?
Woda.
Pogoda, zimno, ryba absolutnie nie żerwała, nie było jej tu.
Zimno. Bardzo.
i za płytko.
Tak, za płytko.
Na tą porę roku za płytko.
No, ja też tak uważam. Ryba prawdopodobnie była na głębokiej wodzie, ale widzicie, jak zimno.
Ryba poszła gdzieś, poszukała sobie głębokiego wojska.
No, 4 chłopa i ani jednego brania na tyle wędek.
Zgadza się.
Ale fajnie.
To jest... Tak.
Ale miło spędzony czas, w miłym towarzystwie.
Ja wam dziękuję za dzisiejszy dzień.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Dzięki, dzięki.
Do zobaczyska.
Dzięki.
Tak, dzięki, żeście mi pokazali nowe łowisko.
Do następnego razu.
Myślę, że jeszcze nie jedno mi pokażecie. Myślę, że nie na jedno ja was zaproszę. Jeszcze, ale w tym roku nie odpuszczamy tu.
Nie, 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 nie.
Jeszcze tu wrócimy.
Jeszcze będziemy, jeszcze zobaczysz
Karpie czekają, liny czekają, leszcze czekają.
Jeszcze się odgrażamy.
Tak.
to drugie łowisko nasze.
No mam nadzieję, kochani.
Także trzymajcie
Trzymajcie się wszyscy ciepło.
Zostańcie z nami na przyszłość.
się.
Pa!
Pa!
Pa, cześć.